Powiedz nam, Mateusz, bo ty bardzo interesujesz się sportem, interesujesz się piłką nożną i podobno z tego, co udało nam się ustalić, kibicujesz Realowi Madryt.
Tak, i, i bardzo polecam. Mam koszulkę Realu Madryt, gdzie ją mama chowałaś.
Brat ci kupił koszulkę.
Brat mi kupił i, i kibicuję Realu Madryt. I jestem fanem piłki nożnej Realu Madryt i jeden, jeden z kogo, jeden Kamilowi, Kamil to wygrał. Kiedy to było?
Zakopane.
Zakopanem.
A powiedz mi, któremu, który piłkarz Realu Madryt jest twoim ulubionym? Czy to Cristiano Ronaldo, czy może Gareth Bale?
Nie. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ale też interesujesz, interesujesz się również e, skokami. Z tego, co widzę, to kibicujesz Kamilowi Stochowi i pewnie całej polskiej reprezentacji. A powiedz mi, jak podobają ci się wywiady, których udziela Piotr Żyła?
Dobrze. Do, do ten zła to mięsny jest.
Zachorował, jak miał rok i trzy miesiące. Yy, doszło do akcji zatrzymania serca. Był bardzo długo reanimowany. Był miesiąc w śpiące na Ojomie. Później prawie trzy miesiące leżeliśmy w szpitalu na Unii Lubelskiej, na kardiologii. Był bardzo w ciężkim stanie powiedzieć, nie potrafił mówić po tej chorobie. Jak mi lekarz powiedział, że na nowo się narodził, że ten rok dla niego jest stracony i Mateuszek musiał się od nowa uczyć pić wszystkiego, mówił pojedyncze słowa, a miał już dziewięć miesięcy, jak ładnie Mateuszek nie mówił, nie, nie podniósł szklanki, nie pił ze szklanki, a teraz mówi, pracuje dużo przy komputerze i jest dużo samodzielny, potrafi zrobić sobie i kanapkę i wszystko i na jego możliwości, ile może.
Chodzi.
Jest rehabilitowany w szkole, jest w ośrodku dla dzieci niepełnosprawnych ruchowo w Policach. Tam ma rehabilitację w tygodniu prawie siedem godzin. Później chodzi tu na rehabilitację. Od ferii zaczynamy rehabilitację w Szczecinie, prywatnie u tego rehabilitanta, który go rehabilitował zaraz po szpitalu na Curie Skłodowskiej. Później przeszliśmy do Tęczy. Ale że poszedł Mateusz do szkoły, do ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych, nie mogliśmy korzystać z dwóch ośrodków, bo by nie pokryli tych kosztów. No i teraz chodzimy do pani Basi, tu ma zabiegi, lampy magnetyczne, w magnezie jest kąpany, Ma masaże, ćwiczenia. W ogóle są bardzo dobrzy dla nich te ludzie. Nie, nie mówią, ile mam zapłacić, nie wystawiają mi cennika nigdy, ile mogę. I już chodzimy w trzeci rok do tych ludzi. Naprawdę są bardzo dobrzy dla niego, pomagają mu dużo i się starają. Jak choruje nawet, czy jest przeziębiony, to przychodzą do domu.